ROSALINA tu jest w ogóle. Rosalinka dostała. Toadzik dostał! Toadzik samochodzik!
Jej.
Nie! Prawie <laughs> wjechałem w niego. No nie! O nie, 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 nie! Nie ma szans, nie! No siemanko, siemanko! Z tej strony Tomi i Juniorska!
Siema.
Masz mokre włosy, bo byłaś na basenie chyba, co?
Tak.
Ona jest cała mokra, nie? Normalnie teraz z basenu wylazła, prosto przyszła i tutaj nagrywamy. Mówię, dawaj, nagrywamy! Bo kupiłem kierownicę, Lara, zobacz. Widziałaś? I można tak teraz grać.
Jej, ale ja chcę niebieską.
Ty chcesz niebieską, to czekaj.
Tak.
Trzymaj niebieską, ja ci tutaj wsadzę niebieską. Jak to się robi w ogóle, pa. A tu tak włazi po prostu i już. I już jest mega, nie? A czemu ty jesteś pierwsza? Ja chcę być player numer 1, a nie, że ten. Patrz, i tak się będzie jeździło, nie? Jakby co. I tutaj podskakujesz, patrz, tu będziesz rzucać przedmiotami, a tu podskakujesz. I nic więcej nie musisz robić, czaisz to? Spoko, nie? Dobra, czekaj, bo coś tutaj się zrobiło już. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Larą, zostawcie koniecznie hashtag Lara. Lecimy z tym, bebe! Dobra, Lara, lecimy normalnie Grand Prix, nie? Nie lecimy Knockout Tour. Ostatnio przeszliśmy Mushroom Cup. Daisy! Mamy nową Daisy, ty! Pato! Widziałaś? Ty tutaj jesteś jakby co, tu.
Ja chcę być to.
Wiem, że tak głupio troszeczkę zrobię. Wiesz co? Chyba się musimy zamienić. Bo ja patrzę tu, a ty patrzysz tu. Chodź się zamienimy, bo to jest bez sensu.
No i będę na twoim krzyku.
No ty będziesz na moim krześle. No widać cię w ogóle w kamerze, czy nie?
Nie.
Mnie w ogóle nie będzie widać, ty dopiero ty. A to. <laughs> Fajnie wyglądamy, ty normalnie. Ja jestem wysoki, a ty jesteś niska. Normalnie, fajnie, pięknie.
Ja będę to.
Dobra, Lara, wiesz kogo ja sobie wybiorę? Mogę sobie Daisy wziąć. Bo to jest nowa postać, Daisy. Jak ROSALINA? To jest Paulina. Patrz, czy będę jechał. Funky Dory, czaisz to? Fajne, dobra, jestem ready. Dawaj, że jesteś ready i ciśniemy, bo nie ma czasu. Tutaj znajomi do nas przyjeżdżają, dawaj. Wybierz te autko i lecimy z filmem, baby. Ale patrz, myśmy ostatnio grali to, Flower Cup, bo ja widzę, że tutaj mamy ten, widzisz, srebrny ten. To polecimy sobie może, wiesz co? Polecimy sobie Star Cup, co? DK Pass, patrz, Starview Peak, Sky High Sunday i Varios Galeo. No polecimy, dobra. I patrz, polecimy może na 100 cc, bo wydaje mi się, że to 150 cc to jest tak jakby 200 cc w Mario Kart 8, że to może być mega ciężkie. Zobacz w ogóle, że teraz będzie sama zimowa mapa, wszystko i tak dalej, nie? Patrz. Fajne, nie? Patrz, jakie wyskoki będą. Patrz, tu jest kolejna.
Wow.
Widziałaś? To jest właśnie tą, którą ty chciałaś. Teraz będzie trzecia, to jest trzecia mapa. Patrz! Widziałaś? Lody, no normalnie trzeba tam przez lody przelecieć. I mamy czwartą mapę. Widziałaś? Taka ala powiedzmy z tego, nie? Wzięta. Z Luigiego. Luigi's Mansion. First rate, pamiętaj, że możesz tak sterować, nie? Ty nie, tylko tu naciskasz, tu i tu. A tak sterujesz. Nie, tu musisz trzymać, tu. No, no, trzymasz tu. Działa ci? Czemu mi nie działa? To?
Ty, ja jestem na 20. Ja jestem na... Ej, mi nie działa to! Te ruszanie takie. Jak ruszasz kierownicą, to skręcasz, czy musisz na joypadzie jechać? Bo to powinno działać normalnie.
Kierownicą.
Serio?
Tak.
I mi to zaś nie działa. Ja nie... Serio? Pokaż no mi. Pokaż no mi. Poczekaj, poczekaj, pokaż. Ty serio?
Ale to auto.
Na czemu mi to zaś nie działa?
To.
No nie działa mi! Czemu mi nie działa? Halo? Co jest grane? Halo? Dobra, miejmy nadzieję, że teraz będzie działał. Normalnie zaczynamy od nowa. Wszystko fajnie, pięknie. Grand Prix wybieramy. Wybieraj tą Paulinę. To tak jak było. Ciekawe, czy ta kierownica mi teraz będzie działała, ty.
Tu.
Masakra, nie? To mi nie działało w ogóle. To by działało, a mi w ogóle nie działało, to bez sensu. Patrz, może pokazywać, patrz. Ja tutaj trąbię.
Patrz.
No nie działa mi, nie? Fajny badziew. Ej, nie wiem, co się dzieje z tym. Nie wiem w ogóle, o co chodzi, nie? Że mi to skręcanie nie działa. To by działa normalnie. To super, nie? Fajnie, że sprzedałem dwa joypady po to, żeby tylko jeden działał, ty. Bez sensu. A oni tam zlecieli w ogóle. Na 20. miejscu jestem. Ja w ogóle nie kojarzę tutaj skrótów, gdzie są. Tam ktoś zleciał.
Nie, nie to
Spokojnie, Jesteś na 24 miejscu, Lara, ty jesteś ostatnia, musisz nacisnąć.
Na jakim jestem?
Wiesz o tym. Pierwszego power-upa dopiero zdobyłem. Masakra, ej. Dobra, mam speeda jakby co. Ale tutaj są takie skręty, zakręty w ogóle. Juhu! Aha. A.
Jestem bombą.
Co? Dostał?
Patrz,
Jak to? Ty jesteś rakietą! No nie, no czemu zawsze ktoś mnie musi walnąć, jak ja wyprzedzę Peach? Tak jest za każdym razem, no już jest drugie okrążenie. Nie, no nie mogę, no przecież jest, patrz, leci jakaś bomba zaś tutaj, nie? Co tam się dzieje z tyłu?
jestem.
No i super. Tu rzucam ten, o, on dostał. Super, na 10. miejscu jestem, no co za badziew tutaj. Tam Peach jedzie na motorku, widzę, że się przebrała. Tu kto tam złotego rzucił?
Ja.
Oh my god, jesteś na 18. miejscu, Lara, musisz nacisnąć, wiesz o tym.
To.
No nacisnąć musisz, naciść, no, o to mi chodziło. Na trzecim miejscu jestem. Aha. ROSALINA tu jest w ogóle. Rosalinka dostała. Toadzik dostał! Toadzik samochodzik! Juhu! Na razie jestem na pierwszym miejscu i tak może zostać. Banan dostałem. Już tutaj w ogóle zjeżdża na nartach, ty. Gaś go. Drugie okrążenie. Nie wiem, dlaczego ten ktoś tam za mną jest mega szybki. Ale na razie zostaje przy bananie.
Nie.
I co to się teraz... A czemuś ty nie... Ale halo, Lara, co się stało? No czemu ty żeś się nie zamieniła? To było bez sensu teraz tu. Dawaj teraz tu na tą stronę, ja nie wiem w ogóle, gdzie oni są. Bombą znowu jesteś? Dawaj, wyprzedzaj ich wszystkich tu. 12 miejsce masz tu, super. Pieniążek. Jak oni tam skaczą w ogóle na tych nartach, ej. Jestem bardzo z przodu. Ja już wiem, że ja tu wygrałem. O, pieniążek i w ogóle... Aha, to był wyskok. Ja już mam. Ja już normalnie mam Lara, czaisz to? To czemu mi to sterowanie nie działa? To jest bez sensu. Po co oni sprzedają dwa joypady, jak jeden tylko działa, no? Nie mogę wytrzymać psychicznie, ej. Jedziesz to czy nie? Na 8. miejscu jesteś. Ale chyba bez sensu się gra na tym, co? Lepiej się na tym gra, co?
Nie.
Nie?
Lepiej.
Na kierownicy lepiej.
Tak.
Dobrze, że ja jestem przewodniczącym, to ja mogę tutaj spamić, nie? Bo ty to byś się patrzała zaś. Byś nie wiedziała, o co chodzi. <laughs> A ty zawsze musisz nacisnąć, nie? Patrz, ciśniemy. Second race! Tylko ja nie wiem dokładnie, jak to się robi, że ja mam... Ja nie wiem, jak oni speeda robią, ja tego nie rozumiem, nie? <clears throat> Mi się wydaje, że to trzeba...
Widzę cię. Widzę cię.
Widzisz mnie, ja?
Ścignęła cię.
Widzę, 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 jedziesz, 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 no. Aha, mam speeda.
Ty mały. Jej.
No bo mam speeda! No to dawaj, używaj go. Ej, ty nie masz nic. A tołdzik, samochodzik. Tam w ogóle jest karta do zmiany, tam możesz się zamienić chyba. Bananix. Dwa bananiksy mi poszły. Tutaj cały czas się do przodu jedzie. Tu się nic w ogóle nie dzieje za bardzo.
Weź.
<clears throat> Ktoś tam w ogóle leci nad nami, jakiś helikopter tam jest.
Ja lecę znowu.
Ty lecisz? Ej, ale ta mapa jest prosta.
No zobacz sobie. Zobacz.
No widzę, widzę. Drugie okrążenie już? Aha, ten dostał. ROSALINA dostanie. Rosalinkosław.
Nie.
Nie! Prawie <laughs> wjechałem w niego. No nie! Patrz teraz na to.
Nie.
I wszystkich tutaj bombarduję normalnie. Kurde, na czwartym miejscu jestem, bo rzucili we mnie jakieś pierdoły w ogóle, no. Skrętu, skrętu, skrętu. Aha, mogę komuś coś ukraść. Jestem teraz niewidzialny w sumie, dobrze. Dostałeś się bananiksa.
Ja cię widzę.
Nie widzisz mnie?
Widzę, no patrz.
To nie jest... Ja, to jestem ja, no. Aha, straciłem bananiksa.
To już widzę.
Teraz można, patrz, jechać w prawo, bo... To zaś było... Kto to zrobił w ogóle?
Można jechać w prawo albo w lewo, ja jadę. Ty mnie widzisz!
Tak, jest to druga.
Ej, serio jesteś druga, Lara, brawo, gratuluję. Do góry trzeba wjechać, pa.
Ty jesteś pierwszy, gratuluję.
Ja jestem pierwszy, no. Ale utrzymuj tą pozycję, nie? Żeby... Ała, wleciałem prawie. W ogóle mamy włączone to, że nie możemy spaść. Pieniążek, mam jeden pieniążek, trzy pieniążki mam, brawo. Super.
Patrz, mam banan.
Ty, pa, jak się tutaj wjeżdża do góry, patrz, patrz, co się dzieje teraz, patrz. Czaisz to? Tam, no dobra, ale tam, tutaj miałeś ten. Lepiej, bo tutaj miałeś speeda, nie? Pa. Normalnie zakręt bierzemy i lecimy. Fajnie. A co tu jest? Patrz, w te chmurki można chyba wjechać. One ci speeda dają, dawaj do tych chmurek. One ci mega speeda dają. Leci coś do mnie, czy nie?
Mam dwa naraz.
No to rzucaj czymś. Możesz strzelać, dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Juhu! I tu już jest prawie koniec. Dobrze, że nikt nie wpadł na to, żeby do mnie strzelić. Jak ja byłem w powietrzu, nie? Dobra, wszystko. Ej, serio, brawo! Jedź, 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 dawaj, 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 dawaj. Brawo, Lara, na drugim miejscu jesteś. Może nawet teraz mnie prześcigniesz, co? Paulinka na pierwszym miejscu będzie... Patrz, Paulina.
Ale nie rób, żeby ty wygrałeś. Ja chcę wygrać. Jeszcze raz.
Na trzecim miejscu jesteś, Lara, może będziesz na podium, musisz się postarać. Musisz się naprawdę postarać. Pamiętaj, że jak wchodzisz w zakręty, musisz skakać, nie? Żeby zbierać tego, speeda. Speedozaura. Ale mnie plecy bolą tutaj, jak siedzę, ty, ała. No nie, no ja nie umiem zrobić tego Speedosława.
Let's go!
Siema, Lara. Aha, widziałeś, jak tam skakałem obok ciebie? Nic nie zdobyłem, no wszyscy wszystko zdobyli, tylko nie ja. Ale tam zakręty jadą. Pa. Ale nie ma tutaj... Nie ma tutaj w ogóle fioletowego speeda, jest tylko do złotego, bo zawsze jest jeszcze taki super turbo. A tu jest tylko i wyłącznie, patrz, niebieski i żółty się pojawia, znaczy złoty i to by było na tyle, ty. Bierzemy Speedosława. Proszę, daj mi Speedosława. Oho! Patrz teraz, pa. ROSALINA dostanie. Toadzik, samochodzik dostał! <laughs> Kto tam strzela? A ty w ogóle też są takie anteny z tyłu, one chyba pokazują, że ktoś jest za tobą.
Ja nie. Ała.
Albo ewentualnie... Co to było? Druga runda. ROSALINA... Aha, super. Co za łośnie. Wchodzi do mnie ten ptak, ty, i wszystko wybuchło, ej. Ja prawie go trafiłem, Donkey Konga. Co za chłop. Let's go! Ktoś wleciał w mój banan. I wszystko, dobra, lecimy, let's go. Donkey Kong, patrz go. Ja biorę tutaj.
Helikopter tam był. Dobra, co mamy? Bananiksy. Jednego tutaj rzucę, no nie wjechał. Dobra, ten dostał. I jedziemy. Idzie gum. A tutaj w ogóle się można przebrać. Ale ROSALINA się chyba Nie, ja się mogę przebrać. Gumby nas teraz atakują, wiesz o tym. Lara, ty wejno się ogarnij, nie?
No.
Gumba! O, loda mam jakiegoś. A to chyba Spidosław. Zmieniłem się w Turing. A, bo tutaj trzeba zbierać te skiny. Żeby sobie później skinosława wybrać innego. I wszystko. Czy to już jest koniec? Nie, ostatni. A tutaj się teraz przez te lody leci. O nie, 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 nie. Nie ma szans, nie! Kurde, no czemu Rosaliny nie wzięło? Ja nie mogę, ktoś rzucił tą bombę naprowadzającą w ogóle, nie? Fajny badziew, nie? O, tu się można... A, na to można po prostu wjechać i grindować chyba. Nie muszę niczego nacisnąć. Oho, Rosalinka.
Patrz! Tak.
Lara, bo ty jesteś na 21 miejscu, byłaś na drugim. Juhu! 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 Aha, ktoś zaś coś tam strzela. Super. Jaja, strzela. Pieniążek. Mamy jakby co bananiksa. Fajnie, że tutaj można też skiny zdobywać. Item shop. Nie! Nie! Co? Jest, wjechałem, bo ktoś rzucił na mnie bombę naprowadzającą, ty. Na pierwsze miejsce i wszystko. Fajna gierka, nie? Lara, ale musisz cisnąć, no patrz, co tu się dzieje, jesteś 18, 17, 16, 15, no i wszystko. Widziałeś te złoty, to możesz cały czas spamić i wtedy dostajesz cały czas speed boosta. Zgadnij, kto jest na pierwszym miejscu. Lecimy, nie? Na którym teraz miejscu jesteś? Na piątym chyba byłaś, tak? Kurde, Lara, wiesz ty co? <clears throat> Musisz nacisnąć, nie? Normalnie, fajnie, pięknie.
Ale daj mi teraz
Pip, pip.
No proszę, daj.
Ja nie wiem, jak tego Speedosława się robi, nie? Naprawdę, nie mam żadnego pojęcia. Oni tutaj w ogóle coś pozmieniali. Żadnych, dobra, jeden pieniążek mam, super, jeden pieniążek zrobiłem. Sweet Melon to jest w ogóle mapa.
Driftować.
No driftujesz, driftujesz, no cały czas, nie? Żeby dostać Speedosława. A, tutaj ktoś dostał. Nikt nie dostał. Patrz, jak podskakujesz, musisz też podskoczyć, żeby speeda dostać. No musisz takie triki robić, no. Ja jadę tutaj z Donkey Kongiem. Donkey... Kurde! Donkey Kong! Please, oh my god! Rosalinka dostała! Rosalinka dostała, biedna! Biedna ROSALINA! I teraz ty też, Toadzik został! Aha, po wodzie się jedzie normalnie, czaisz to?
O! A, patrz, rzeczywiście, bo ja mam teraz taki samochodzik, który powoduje, że ja szybciej jadę w wodzie. Ja normalnie teraz przycisnąłem tą Peach, ja o wiele szybciej niż ona jadę. Aha, ktoś zaś tam strzela do mnie tymi dziwnymi rzeczami. Bo to jest taki samochodzik, że on w wodzie się czuje bardzo dobrze. Aha, patego. Wow, jakie on tutaj... Patrz. Jakie fale, Lara, widziałaś to? Fajne fale, nie? Fajne fale to najlepiej w sraczu. Ech. Jak ja nie lubię, jak ktoś używa tej burzy, nie?
Patrz, jestem u ciebie. No.
To nie jestem ja, Lara, jestem Daisy, a nie Rosaliną. Aha, tam można jakby co speedboosta sobie zrobić. A ja sobie pocisnę.
Ja cię widzę tam.
Gdzie? To nie ja. Na trzecim miejscu jesteś. Brawo, Lara. Ostatnie okrążenie. Pieniążki. Super. Tutaj szybko jadę, bo mam takiego speedboata. Idol, idol, Idosław, Idosław. Ale tu się super skacze. Ale fajna jest ta mapa, naprawdę. Kurde, taka grafika jeszcze w ogóle masakra, nie? Naciś tam. A i tu jest do wyboru. Albo se jeżdżę tym moim czymś. Ja czy ktoś dostanie. Jestem tak daleko z przodu, że wy mnie nie dogonicie, nie? Normalnie na medium da się grać, ale na tym 150 to jest po prostu katastrofa.
Jesteś na pierwszym, ja.
Na dziewiątym jesteś, Lara. Ja to widzę. I teraz coś się stało? Jakaś burza, ty. Rzuciłem coś. O, tu jest Skrytosław.
Patrz.
No czemu nie było tam Skrytosława? Jest, koniec. Jak tyś to na to wjechała? Po prostu trzeba na to wejść, wjechać i co się dzieje wtedy? Jedziesz po prostu, czy jak? Ta, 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 ciekawe, kogo zdobędziemy teraz, Lara, co? Ty, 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 ty.
Ty.
No nie no, wspólnie dostajemy. Aha, czyli na to się po prostu wjeżdża i się grinduje. Aha, to ja nie wiedziałem. Dobra, na 10. miejscu jesteś, brawo. Może być. Najważniejsze jest... Ale ciebie wiesz w ogóle, że ciebie nie widać, nie? <laughs> Ja dzisiaj sam gram, nie? 60 punktów mam. Najwięcej z najwięcej z najwięcej. Next? Co jeszcze jest jedna mapa? Nie, to już ostatnia była chyba, co?
Tak.
Tam cię Tamagotchi woła, słyszałem. Oho.
Zdrowie.
Dzięki. Donkey Kong na trzecim. Rosalinosław. Ciekawe, czy może teraz Rosalinę zdobędziemy, co?
No.
Fajnie by było, ty. I Daisy na pierwszym! I wszystko. Ciekawe, kogo zdobędziemy, patrz. Patrz to.
Tip. Kogo dostaniemy? Congratulations, patrz, zdobyłem puchar tego loda. Daisy, Paulina, ROSALINA! Odblokowana, no czemu się nie cieszysz ty? ROSALINA! Normalnie Rosalinosław, chcesz sobie zagrać raz Rosaliną?
Tak.
Te, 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 te. You have collected 100 coins and unlocked a new vehicle. Aha, czyli coś zdobyliśmy. Tu jest w ogóle, patrz, tu są stickery też można chyba kupować, patrz. Widziałaś? Tu można sobie. Vario, Motors, Pipeline, Moving. Aha, czy ja już tutaj, ja już tutaj prawie wszystko zdobyłem, ty. A gramy w to dwa razy. Dobra, ja wiesz, co sobie wybiorę? Ja sobie wybiorę. Nie to, nie chcę tego. Pipeline Moving, ja chcę tego stickera, patrz, normalnie. Tu, o. Mapa tutaj też jest, patrz. Aha, a co to oznacza? Aha, że tu jest niby ROSALINA do zdobycia. A co z tym Wario? Begin a free roam. Co? My tutaj możemy jeździć? Tak sobie po prostu, o, po mapie.
Dwa.
Patrz. Trzymaj. Graj sobie nią, patrz. Ty normalnie sobie możesz jeździć, ja nawet nie wiedziałem, że tu jest coś takiego, ty. Dawaj speed ten, jedziesz, nie? A u mnie nie działa to, musisz skręcać na tu. Tu musisz skręcać. Widzisz, bo to u mnie nie działa, ty. Czaj, że ty sobie po prostu jeździsz na free roamie. A tutaj gumby są, patrz. Jeżdżę na tych, pa. Super Mario 3D World to jest wzięte. Mogłaś po tym jechać. Auta jeżdżą, patrz. Jak to się stanie, jak w te auta wjedziesz, nie? Możesz na nie wyskoczyć chyba. To tam jedzie, kupa trupa tam jedzie. <laughs> I toady.
Halo.
I kupa trupa, i toady. Nie wiedziałem, że oni tutaj też sobie autami jeżdżą, co? Zauważ w ogóle, że w tej gierce jak jeździsz po śniegu, to ci się nawet opony robią ze śniegu. Masakra, nie? Fajnie, że ROSALINA jest zdobyta już, co? No. Fajnie, patrz, jak ty jedziesz i podskoczysz, to wtedy robisz triki i wtedy dostajesz boosta. Musisz podskoczyć jak właśnie. O, patrz, patrz, widzisz, ci się pojawia teraz tutaj niebieskie? Jak puścisz, to masz, widzisz, speeda. I teraz jak wyskoczysz, to klikasz, jak wyskakujesz, nie? To klikasz, żeby zrobić tak zwanego stunta, no i wtedy się robi. O, patrz, masz złote już, patrz. Dawaj, puść. Jaś? Spoko, nie? Ale co to ma na celu w ogóle, że jest taki free roam, że sobie tak jeździmy po prostu? Czy o co w tym chodzi?
No puszczaj, puszczaj. Teraz, patrz, teraz jak wyskoczysz, to podskocz, patrz. Jak wyskoczysz, to podskocz przedtem, patrz. Widzisz? I robisz triki i wtedy dostaniesz boosta. A musisz tam do góry wlecieć, ty. No coś ty zrobiła. Padłaś ty. I co zaraz? <laughs> Patrz, co tu jest P? Patrz, you drove? Patrz, co to jest? Soar high above the slopes. Musisz, patrz, zdobyć te. Widzisz, tutaj coś jest ukrytego. Daj no, bo tu jest coś ukryte. Daj no. Pa. Patrz, jak patrz. Widzisz? Tu jest next. Ja nie mogę, tutaj są jakieś takie minigierki. Aha. A jaka ona jest zamrożona, ona jest cała w śniegu. Czaisz to? Ona jest cała w śniegu. A czemu się... Aha, bo tutaj czas mi leci. Okej, okej. To mnie stresuje. To mnie stresuje. To mnie stresuje. Ale chyba na spokojnie już wylądujemy, patrz. Goal, patrz! Zdobyty. Jest! I co zdobyliśmy? Clear. You cleared a mission. I co zdobędziemy teraz? Retry. Aha, mogę kliknąć? Jest tak zwany retry, czyli cię tutaj telepiernie. Masz, spróbuj. Ale to jest mega ciężkie. Wiesz, że to już się tutaj udało. Pa, jak ona jest cała ze śniegu. Widziałaś ją? Tu się jedzie, tu. Jest, no. Soar high above the slopes. No i musisz lecieć i uderzać w to, nie? Tylko wiesz, że to się ciężko leci. Musisz... Ale wjedź w to, jedź, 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 jedź. Musisz w to wjechać. Bo już ci czasu brakuje, ty. No i lecisz, nie? <laughs> To musisz tak do góry sterować. Patrz, jak dasz tak, to ona leci do góry, widzisz? Widzisz? A i w drzewo. I w drzewo. Normalnie w drzewo. Tutaj się możesz nauczyć latać. Ej, czemu mogłaś przelecieć przez drzewo? Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Mario Kart World razem z Larą podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!